Cześć, witajcie, tu Brawler Spokoloko i jest dzisiaj ze mną Cox F C dwa tysiące dziewięć.
Subskrybujcie go.
Właśnie. I słuchajcie, dzisiaj nabijamy, przekraczamy próg dwa tysiące dziewięćset pucharków. Ja sobie zagram moją na-, jedną z najnowszych postaci, czyli uwaga, Morto, Mortis.
A mój młodszy brat, jeżeli nie widzieliście, bo się zepsuło, to coś drobnął właśnie y, Rico i Penny i Mortisa. I też, i też ma nie tylko Mortisa, ale ma jeszcze Gina.
Ja sobie zmienię na skina takiego, o. O, to super.
A dlaczego nie masz kapelusznika?
No bo nie chcę.
I wyglajcie to dla mnie. Ja się nawet, patrzcie, jak się cieszę.
Nie, nie cieszę.
I dajcie subskrypcję i zostawcie łapkę w górę.
A nie w dół?
Mi też dajcie. A w- olewajcie Wojtka. Dajcie łapkę w górę.
Dobra, ale słuchajcie, zagramy sobie na duo.
On nie ma Dynamite'a.
Yy, i, i odbierzemy dzisiaj to, sobie trochę coinów.
Cicho bądź. No bo ja potrzebuję, mam piętnaście skrzyń. Bardzo ważnie. Na opening, bo niedługo będzie nowa postać. Chociaż jeszcze nie była zapowiedziana, więc mam to gdzieś. A czemu się muzyczki nie puścisz?
No, nie lubię jakoś tak. Coś mi przerywa wtedy.
Ja zawsze puszczam Spotify.
Aha. Dobra, ja mam ogólnie Mortisa już na trzecim poziomie, ale i tak niezbyt dużo bije.
A to fajnie.
Okej. W tej skrzynce jeszcze sześćdziesiąt życia zostało. Dobra.
My zaglądamy.
Czemu ja znów
Ja sobie tu hop.
Subskrybujcie Koksewce dwa tysiące dziewięć. Sorry, ale będę to mówił cały czas.
O ile nie będzie spadał cały czas.
To Jessie tak dużo bije?
Filip, masz karla?
Naprawdę?
Ja tak.
A mi drop w sobotę.
Dopiero.
A ja dropnąłem w niedzielę Mortisa i Penny.
A wiesz, dlaczego ciebie na atrakcji oprócz y, Reda?
A ja w piątek jeszcze dropłem.
Misiu. Misiu.
Dobra, ja teraz szybko do krzaczków.
Ale pięknie mówi.
Nie no, i znowu zginąłem. Dobra, uciekaj, zanim mnie atakują.
Opa. Nie, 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 dobra, ja muszę tu uciekać teraz. Jak ty zaraz zginiesz, Cox?
Nie zginę.
Już jeden team zabił.
O, to super.
Zniszczyłem was. Powinniście mi dawać pokłony, a nie...
Ale miły. O!
Dupa.
O nie, dobra, ja muszę cię odrodzić gdzieś w krzaczkach jakichś.
Czekaj.
Po co?
O tu.
Ale szybko się dostał.
No, nawet jeżeli jesteś wolny, no to coś tam
Jo, już wielkie starcie jest.
Jesse i Piper czy kto?
potrafi. Szczerze nic nie potrafi.
Chyba tak.
No. A, no, Jesse i Piper. No to już
Siedem cubesów, o nie.
O Jezu.
Ale zło, ale zło, nie, ona mnie zabije.
Maka, paka, mak!
O Jezu.
Ale dobrze, drugie miejsce.
Pamiętajcie, że ja tylko mówię brzydko na jego kanale, ale wchodźcie na mój kanał, gdzie jest cenzura.
Okej, słuchajcie, już powoli będziemy nabijać, bo... A teraz odbieramy sobie nasze pięćdziesiąt coinsów.
Nagrodę.
No, trzy minuty.
A moja nagroda jest Dynamite.
Nasze monetki w, już lecą na nasze konto. Mamy już dziewięćset osiemnaście. Ja jestem bardzo zadowolony z tego.
Ale jeszcze sobie poglamy.
No, możemy pograć sobie na duo. Oczywiście.
Tylko
Aż nie, wy, aż nie zdobędziesz, bo, bo, bo.
zagram se Carlem, bo to moja najsłabsza postać.
Dobrze, i to myślę, że to będzie jakaś ostatnia rundka, bo...
I tak będziemy grać.
No. Jakoś trzeba pozdobywać puchary na następny odcinek. No dawaj, ready.
A, ready. <laughs> Zapomniało mi się. I y, wchodźcie na kanał Piotr Mija dwa tysiące dziewięć. Wiem, że go nie znam, chociaż trochę go znam, ale mam to gdzieś. Y,
Ja się z nim czuję.
Okej.
jeszcze proszę zasubskrybować Blaulela Spokoloko i zasubskrybujcie y, jeszcze y, mój młodszy brat niedługo będzie miał kanał.
Tu lecimy. Okej, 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 okej.
I to jest chore psychicznie, naprawdę. Ja nie mogę uwierzyć. Zabiłem typa!
O!
Uciekaj, uciekaj!
O! O!
Serio? Malti!
O! O!
I na minus przez ciebie. No i ja będę miał tragedię. A nie, ja mam minus jeden.
<laughs> Już, już tragedia, a nie, minus jeden.
Glaj!
Dobrze. Od...
Pamiętajcie, kan...
Chcesz, żeby otworzyć... Napiszcie w komentarzach, czy na następnym odcinku ma Koks F C otworzyć skrzynki.
A ja tego nie zrobię.
Zostaw.
Masz otworzyć.
Ale poczekajcie, jeżeli ja ci... Przy... I skończę.